Serdecznie witam melomanów i sympatyków na naszym dzisiejszym spotkaniu, którego tematem jest wirtuozi instrumentów strunowych. Gwoli tak przypomnienia, jakie mamy instrumenty strunowe, a więc kim jest wirtuoz? Wirtuozo z języka włoskiego to znaczy pełen zalet, czyli to jest osoba wybitna, grająca po mistrzowsku na instrumencie, po prostu perfekcyjnie. A zatem czas na prezentację. Pierwszym takim wirtuozem, i to będzie wirtuoz skrzypiec, jest Yehudi Menuhin, który urodził się w 1916 roku, a zmarł w 1999. Z urodzenia był Amerykaninem, a z wyboru Brytyjczykiem. Drugim wirtuozem skrzypiec jest Mariusz Patyra. O przydomku Polski Paganini. Urodził się w 1977 roku, a grę na skrzypcach rozpoczął mając 7 lat w Olsztynie. Potem studiował w Akademii Muzycznej w Warszawie, a także w Hanowerze i Kremonie. Obecnie jest wykładowcą w klasie skrzypiec w Bydgoskiej Akademii Muzycznej. Posłuchamy, jak gra Czardasza Montiego, ale nie tylko sam. Skrzypcach, wirtuozach na skrzypce jest David Garrett. To niemiecko-amerykański skrzypek i muzyk, który urodził się w 1980 roku w Niemczech. Zaczął grać na skrzypcach w wieku 4 lat, a mając lat 5 wygrywa pierwszy konkurs skrzypcowy.
No i jeszcze jeden skrzypek, Ara Malikian, ormiańsko-hiszpański. Urodził się w 1968 roku w Bejrucie w Libanie. Na skrzypcach zaczął grać w bardzo młodym wieku i to dzięki swojemu ojcu. Posłuchajmy i obejrzyjmy jak jego charakterystyczny styl gry, a utwór to Symfonia Pisando Flores. Czas na wiolonczelistów. Yo Yo Ma, czyli amerykański wiolonczelista chińskiego pochodzenia, który urodził się w 1955 roku w Paryżu. Był cudownym dzieckiem, występował już mając zaledwie 4,5 roku. Wychowywał się w USA, a jako ośmiolatek koncertował z orkiestrą pod dyrekcją Bernsteina. Bardzo słynnego utworu Sonsanta Łabędź. Przedstawiam charyzmatyczny, niezwykły i szalony chorwacki duet wiolonczelowy działający od 2011 roku, a tworzą go Luka Sulić i Stjepan Hauser. Gigantyczny sukces odnieśli w tym samym roku dzięki nagraniu przeboju Jacksona i umieszczeniu go na YouTube. Posłuchajmy, jak grają piątą symfonię Beethovena. No, opuszczamy instrumenty strunowe, smyczkowe, czas na uderzany, czyli fortepian. Martha Argerich to argentyńska pianistka, która urodziła się w 1941 roku w Buenos Aires, gdzie spędziła dzieciństwo, mając 3 lata, rozpoczyna naukę gry na fortepianie, a jako ośmiolatka daje już pierwszy koncert publiczny. W 1955 roku rodzina przenosi się do Europy i tutaj Marta szkoli swoją grę na tym instrumencie, na fortepianie w Wiedniu i w Genewie. Posłuchajmy, jak gra Koncert fortepianowy Beethovena. Latek zaczyna naukę gry na fortepianie. Skończył szkołę muzyczną w Zabrzu i Wyższą Szkołę Muzyczną w Katowicach. Jest laureatem wielu konkursów pianistycznych i zwycięzcą 9. konkursu Chopinowskiego w Warszawie. Miał wtedy 18 lat, a Jerzy Waldorf, który słuchał i był na tym konkursie, taką opinię miał o nim. Był nim po prostu oczarowany. Twierdził, że od samego początku Krystian Zimerman ujawnił swój talent, wyprzedzając wszystkich uczestników konkursu. No i ostatni pianista tym razem będzie to Polak Rafał Blechacz, zwycięzca 15. konkursu Chopinowskiego w Warszawie. Urodził się w 1985 roku w Nakle nad Notecią. Grę na fortepianie rozpoczął, mając zaledwie 5 lat. Studiował w Akademii Muzycznej w Bydgoszczy i tam dzisiaj jest wykładowcą. Po wielu latach od zwycięstwa w konkursie chopinowskim osiągnął pozycję artysty o światowej sławie. No i teraz czas na taką orkiestrę smyczkową. Polish Soloists String Orchestra, czyli Orkiestra Smyczkowa, to grupa wybitnych, pełnych pasji polskich artystów młodego pokolenia. Orkiestra powstała w 2018 roku z inicjatywy pilanina Sebastiana Czai.
Który jest dyrygentem i koncertmistrzem tejże orkiestry. Wszyscy muzycy tejże orkiestry są solistami, co czyni tę orkiestrę jako pierwszą orkiestrę w Polsce o tak wyjątkowym profilu. My posłuchamy utworu Sarasate Navarra na dwoje skrzypiec i orkiestrę smyczkową. No i na zakończenie instrument strunowy szarpany, czyli harfa. Harfa to instrument strunowy szarpany, narodowy Paragwaju. My posłuchamy, jak brzmi utwór na 420 harf. To tyle na dzisiejsze zajęcia przygotowane wraz ze Zbyszkiem. I chciałabym serdecznie podziękować Zbyszkowi za umożliwienie i że mogliście obejrzeć to, a nie tylko posłuchać moich tutaj wiadomości, ale i także posłuchać.
U nas dzisiaj są imieniny. Cisza! Dzisiaj u nas są imieniny Weroniki. Weroniko, czego ci życzę? Żeby cię w życiu spotykało to, co dla ciebie jest dobre, potrzebne, ważne, miłe. To było po pierwsze. A po drugie, my ci dziękujemy za melomanię.
Dziękuję bardzo.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.